Witajcie! W tym odcinku zajmiemy się budową e, fabryki kaktusów. Tak. Em, gdzie ta fabryka będzie się znajdować? Hmm. Tak, e, fabryka będzie znajdować się w skale, w środku. Hmm, dlaczego? No, e, chcę, żeby była tak ukryta fajnie. Hmm. No tak, fabryka będzie ukryta. E, wykopałem tam dziurę. Niestety mam już e, tyle cobblestone'a, że nie mam gdzie go trzymać. I no tak, podczas mm, kopania natknąłem się na niemiłą niespodziankę. E, zaraz wam pokażę. Muszę tylko wejść tam na górę. No dobra, jestem na górze. Tak, przepiękny widoczek po prostu. E, no więc może zejdziemy sobie tutaj. Tak, tajny szyb. I tutaj jest dziura. Duża dziura, duży dół. Proszę bardzo. No, teraz jestem chyba na peaceful, ale myślę, że tu się nie zrespią potwory. No tak. Kopałem to troszkę czasu i powiem wam, że <laughs> cobblestone'a znalazłem tutaj chyba ze dwie skrzynie. Czyli ile to będzie staków? No, teraz nie policzę. No tak, tutaj będą kaktusy. Jeden po drugim takie rządki. To może zobaczycie podczas oglądania filmu, teraz nie będę wam za bardzo tłumaczyć. I stąd będzie spływać woda jednym strumieniem aż do tej dziury. No właśnie. I tak um, po prostu wszędzie by tu woda spływała, tak? I zbierałaby te kaktusy do jednego miejsca. E, tak, i tutaj jeszcze będą e, ze dwa źródełka. Tu jeszcze będzie obniżone kilka klocków w dół. Będą jeszcze ze dwa źródełka i one będą płynąć, płynąć i niosły będą te kaktusy jeszcze gdzieś tam dalej. E, chciałbym, aby te mm, kaktusy docierały do mojego domku. Tak, żebym nigdzie nie musiał chodzić. No i niestety niemiła niespodzianka. Tak, natrafiłem na moją... No, na moje wejście do kopalni. No właśnie. I teraz co by tu zrobić? Mm, mogę zrobić, że tutaj na przykład będą spadać te wszystkie kaktusy, a nie tu. Hmm. No nic, jeszcze o tym pomyślę. E, teraz zabiorę się może za przygotowanie sobie kaktusów, bo mam tam chyba ze dwa staki. No ale będę jeszcze musiał zasadzić i jeszcze troszkę więcej zebrać. I po prostu tutaj muszę wykopać mm, dół. E, nazbierać wody. I zabieram się do roboty. No nic. Na razie.
I jestem z powrotem już ze wszystkimi materiałami. No i tak, może pokażę wam tak szybciutko, na jakiej zasadzie to będzie działać. E, no więc mm, to jest fragment takiego systemu. To będzie się tam jeszcze wiadomo ciągnąć, nie wiadomo jak daleko. Tak, i to będzie tak właśnie wyglądać. No dobra, no więc i na jakiej zasadzie to działa? Jeżeli kaktus urośnie do tego miejsca chociażby, zostanie ucięty przez klocek. Jak to działa? No powiedzmy, że tu mam taki kaktus i położę obok niego klocek. Zetnie się, tak? Ym, cały kaktus się nie zetnie, tylko jego górna część. No tak, no więc tak to będzie działać. Ja się teraz zabieram do roboty, idę do swojej e, dziury. No i nic, robimy. No dobra, jestem z powrotem w mojej fabryce i zaczynam budowę. No więc, jak to zrobimy? Już mówię. Kaktusy potrzebuję. Tak szczerze mówiąc, to <laughs> tych kaktusów to tyle nazbierałem, żeby mi pewnie wystarczyło do końca serii. <laughs> No ale fajnie, jakby to fabrykę zrobił. No dobra. No więc, jakby to wyglądało? Tutaj byłby kaktus, to byśmy ucięli. Tak. Tutaj byłby kaktus i tak do końca. No jak widzicie, mm, jeszcze będę musiał usuwać te bloczki. Później będę musiał iść na ziemię i to pozbierać. No i tak muszę zrobić całą tą przestrzeń. No więc, e, ja tu zebrałem się do roboty. E, no więc, em, jakiś czas będzie w przyspieszonym tempie. Niestety nie cały czas, gdyż by to mi zajęło po prostu za dużo. <laughs> Za dużo czasu, trochę brzmi, dziwnie to brzmi to zdanie, ale dobra. No więc jedziemy. Start.
I got two strong arms, blessings of Babylon, time to carry on and drive for sins and false alarms. So to America the brave. Wise men say, near a tree by a river, there's a hole in the ground where an old man of error goes around Around, and his mind is a beacon in the middle of the night. For a strange kind of passion, there's a wrong and a right.
Uh, i jestem z powrotem. Troszkę się narobiłem, ale proszę, jaki świetny efekt mamy. Wow, co to jest za korytarz? Aha, wyjście. E, ile jest pięterek? Raz, dwa, osiem. Razem jest osiem pięter. I jak widzicie, kaktusy lecą tu jak głupie po prostu, <laughs> że tak się wyrażę. I zamiast tracić kaktusów, to jeszcze ich mi przybyło. No, na styk mi wystarczyło dirta. Jeszcze trochę z y, piachu miałem. Ale co teraz muszę zrobić? Teraz muszę, no tak. To mi jest tu niepotrzebne. Ym, niestety nie mam pochodni, żeby wam pokazać, co chcę zrobić. A jest tu trochę ciemno. Dobra. No więc tak, tutaj się przykopałem, widzę, że mam swój domek. Ym, tutaj sobie będzie płynąć woda. Aż dotąd tutaj. E, tak, i tam gdzieś daleko będzie poprowadzony strumyk, który będzie je przenosił dalej w prawą stronę. A gdzie wypłynie? No to już zobaczycie pod koniec filmu. No, no to ja zabieram się do dalszej roboty. I jestem z powrotem. Mm, Właśnie skończyłem już wszystko, kompletnie wszystko. Całą fabrykę. No, mm, muszę jeszcze tylko mm, założyć silnik, że tak powiem, tej całej fabryki, czyli wodę. Wlać tam, gdzie trzeba. No więc zabieram się do roboty. O właśnie, to są drzwi do mojej fabryczki. Tą drabinę będę musiał zlikwidować, bo jest mi ona już niepotrzebna. Zamykamy. I tak to wygląda już ostatecznie. Um, takie schodki tutaj zrobiłem, aby woda spływała po prostu. Jak pewnie wiecie, woda może płynąć na osiem kratek wraz z źródełkiem. No więc jeżeli opadnie tutaj, to skończy się idealnie w, na tej kratce. Czyli kaktusy będą sobie mogły spaść spokojnie na dół. No dobra. No więc tak to wszystko wygląda. Tutaj będzie woda. I tu mam źródełko. No więc mam wiadereczko i zabieram się do roboty. Ojejku, trochę będę musiał tego wylać. Ale cóż. Od razu Polski nie zbudowali, nie? Czy tam jak to się mówi? <laughs> No i tak. Niestety jest pewien błąd w tej moim e, sposobie, tak, zbierania tych, tych. A zaraz wam powiem jaki. Wow, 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 wow. Nurt mnie pcha. Gdzieś daleko.
Oj, chyba. A nie, dobrze. Zaraz zobaczymy, jak to się sprawdzi. <laughs> I ostatnie. No, nie ostatnie. Raz i dwa. No i pięknie. No i powiem wam, jaki jest tutaj taki mały błąd. Jeżeli kaktusy spadną w to miejsce, w to miejsce, w to miejsce i w tamto, e, tylko na, na jednym rządku tak jest, to po prostu się zaklinują. No tak. No te kaktusy, które tu spadną, będą miały po prostu pecha i nie trafią do cieplutkiej skrzyneczki w mojej chacie. No okej, no płyną kaktusy, płyną. A co to jest? Hej, tak nie powinno być. What the... O kurde, coś spieprzyłem pewnie. Tylko ciekawe co. Eee, dlaczego to tak płynie? Kurde. Zwykle coś spieprzę. Hmm. To może ja tam dojdę, co? I zrobię teraz cięcie. No tak. To się dzieje przez te klocki. Hmm. No cóż. Inaczej nie da rady. Musimy usunąć to. E tam, dwieście kaktusów w tą czy w tą różnica. Oczywiście po jakimś czasie. Eee, wait a minute. Dlaczego to tak się dzieje? O właśnie. Kurde, nie lubię zabawy w wodzie. Przynajmniej w Minecrafcie. Źródełeczko jest, jest jeszcze jest. Ała. I. No i pięknie. Tylko że tak trzeba zrobić wszędzie. E, no to ja ze dwóch. No dobra, jestem z powrotem. Skończyłem. I tak, zabieram wiadereczko z wodą. E, działa wszystko? Wszystko działa. Wszystko działa jak należy. No, na razie jest to moja największa fabryka kaktusów, jaką kiedykolwiek budowałem. I tak, gdzieś tu sobie zaznaczyłem, ja, e, chyba tu, tu ma być woda. I zgodnie z moimi obliczeniami, o Jezu, ile tego tu jest. Woda powinna skończyć płynąć tutaj. Tak, zgadza się. I, o, deszczyk. Ha, jak miło. E, teraz potrzebuję wodę. Water, water, o jest, źródełko zostawiłem. I ostatni, e, ostatnie źródełko, jakie powinno być, to tu. I zobaczymy, czy wszystko działa. Płynie, płynie, aż do mojej hacjenty, że tak powiem. No i zobaczymy, czy to tam w ogóle dopływa. Siup, siup. No i kaktusiki. Jest, płyną, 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 pa.
No, tutaj. I siup. Hej, chcę to zaliczyć. Come on. No way. Okej. No, nawet lepiej niż było. O kurde, ale tego tu się nazbiera, to... Hmm. No nic, wszystko pięknie działa. Jeszcze może zrobimy testa. W jakiej, jak szybko to zbiera, na przykład na minutę? Nie, no bo na godzinę. No nie, na godzinę to nie będę zostawiał kompa chyba. Aha, no tak, tutaj mam drzwi. No dobra, czyli wygląda na to, że wszystko działa jak należy. E, wcześniej się pomyliłem. Powiedziałem, że jest osiem pięterek, a jest siedem. <laughs> Ale to i tak wystarczająco. Lecimy na dół. I co ja z tymi kaktusami będę teraz robił, to ja nie wiem. Tak dzisiaj w nocy to pewnie będą mi się śniły te kaktusy. O Jezu. Zielono mi. A. Ciekawe tego jest. Tak, tak, dla sprawdzenia. Będzie tak? Nie, co ja gadam. dwadzieścia jeden, tylko dwadzieścia dwa. No nic. O, płyną trzy. Będę musiał gdzieś to wszystko trzymać. Nie wiem jeszcze gdzie, ale w magazynie mi chyba miejsca zabraknie. No, fajnie. Dobrze, no więc zbliżamy się już, a raczej zbliżyliśmy się już do końca odcinka. E, tak, dziękuję za komentarze, subskrypcje, oceny. I co będziemy robić w następnym odcinku? No, tego jeszcze nie wiem, no. E, zastanowię się nad tym. Wilczek. Wilczek, gdzie ty jesteś? Wilczku. Wow, chłopie, ogarnij się. Pojawi się i znika. Dobra, no więc ja się teraz z wami żegnam. A, a tam? Co tam będzie? A, tego wam nie powiem. W następnym odcinku się dowiecie. No nic, żegnam was. Do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć.